2 lutego. Musisz to zrobić. Wyobraź sobie tę scenę. Budzisz się na zwykły dzień, a nagle całe niebo staje się zupełnie ciemne. Światła gasną, cała energia elektryczna przestaje działać. W ciągu kilku minut niezwykle silne błyskawice i grzmoty przeszywają niebo, wstrząsając domami i siejąc niewytłumaczalny strach wśród ludzi. Brzmi jak scena z filmu, coś niemożliwego. Ale to nie fikcja. W rzeczywistości wszystko to jest bliżej niż możesz sobie wyobrazić. Właśnie w tym kontekście 2 lutego staje się niezwykle ważną i znaczącą datą. Jest on bowiem powiązany z jedną z najbardziej przerażających przepowiedni, jakie znamy. 3 dni ciemności. A 2 lutego to dzień, który ma nas przygotować na to, co nadchodzi. W dzisiejszym nagraniu pokażę, jaki związek istnieje między 2 lutego a przepowiednią 3 dni ciemności. Choć ta przepowiednia jest znana, rzadko kiedy łączy się ją z głębokim znaczeniem tej daty. Dowiesz się, jak się przygotować i jakie sakramentalia Matka Boża prosi, abyśmy mieli w naszych domach. Z tego powodu proszę Cię, abyś obejrzał ten film do końca, ponieważ każdy szczegół, który tu wyjaśnię, jest niezwykle ważny, abyś mógł zrozumieć, co należy zrobić, aby chronić swoją rodzinę. Udostępnij ten film jak największej liczbie osób, aby rozpowszechnić znaczenie tej daty. Ale dlaczego ta data jest tak ważna i dlaczego powinna być rozpowszechniana? Aby pomóc Ci zrozumieć wagę tego dnia, muszę najpierw przybliżyć przepowiednię, którą mistyczka Marie Julie Jahenny otrzymała od Matki Bożej. Marie Julie Jahenny urodziła się w roku 1850 w Bretanii, we Francji. Była prostą wieśniaczką, która w bardzo młodym wieku, mając 23 lata, otrzymała stygmaty, rany Chrystusa, na swoim ciele. W ciągu swojego życia Marie Julie miała wiele wizji i proroctw, nie tylko od Jezusa, ale także od Matki Bożej. Wizje te były skrupulatnie zapisywane przez kapłanów i biskupów. Wśród przekazanych jej objawień były przepowiednie dotyczące wydarzeń, które rzeczywiście się spełniły, takich jak dwie wojny światowe, wybór papieża świętego Piusa X, problemy, z jakimi zmierzy się Kościół oraz konsekwencje oddalenia Francji od Boga. Fakt, że tak wiele jej proroctw się spełniło, pokazuje, że jej wizje zasługują na szczególną uwagę. Jednak to podczas jednej ze swoich najważniejszych wizji Matka Boża objawiła Marie Julie przerażającą przepowiednię dotyczącą 3 dni ciemności. Zwróć uwagę na słowa, które Marie Julie przekazała jako ostrzeżenie od Matki Bożej.
3 dni ciemności nastąpią w czwartek, piątek i sobotę, dni związane z Najświętszym Sakramentem. Czwartek, Dzień Najświętszego Sakramentu, piątek, Dzień Krzyża i sobota, Dzień Najświętszej Dziewicy. Będą to 3 dni i jedna noc mniej. Ziemia zostanie pogrążona w ciemności, a błyskawice i przerażające burze sparaliżują tych, którzy nie mają wiary ani nadziei w moją moc. Podczas tych strasznych 3 dni ciemności nikt nie powinien otwierać okien, ponieważ nie wolno będzie patrzeć na ziemię i jej przerażający wygląd w dniach kary, aby nie umrzeć nagle. Ziemia zostanie wstrząśnięta od swoich fundamentów, morza się podniosą, a fale zaleją kontynenty. Czerwona ciecz popłynie w takiej obfitości, że ziemia stanie się jednym wielkim cmentarzem. Głód będzie ogromny, wszędzie zapanuje chaos, a 3/4 ludzi straci życie. Ziemia zadrży jak w dzień sądu, a strach będzie niewyobrażalny. Żadna dusza poza schronieniami nie przeżyje, a żadne światło nie będzie świecić. Jedynym dozwolonym światłem, które będzie mogło rozświetlić tę straszną ciemność, będzie światło świec z pobłogosławionego wosku. Jedna świeca wystarczy na cały czas trwania tej nocy piekła. W domach bezbożnych i bluźnierców te same świece nie dadzą żadnego światła. Matka Boża powiedziała także: wszystko będzie się trzęsło, z wyjątkiem mebla, na którym palić się będzie świeca z pobłogosławionego wosku. On nie zostanie poruszony. Całe niebo stanie w ogniu, ale błyskawice nie przenikną do domów, w których będzie płonęło światło świecy z pobłogosławionego wosku. To światło was ochroni. Wszyscy powinniście zgromadzić się wokół krzyża i mojego świętego wizerunku. Tylko w ten sposób strach i zło oddalą się. Przepowiednia 3 dni ciemności jest niezwykle silna i budząca grozę. Nie wiemy dokładnie, kiedy te 3 dni nadejdą, ale inne proroctwa wskazują, że może to się wydarzyć jeszcze w tym roku. Nie mamy więc wiele czasu do stracenia. Ale jaki jest związek tej przepowiedni Marie Julie z dniem 2 lutego? Związek między proroctwem Marie Julie a dniem 2 lutego można znaleźć w samych słowach Matki Bożej. Jedynym dozwolonym światłem, które będzie mogło rozświetlić tę straszną ciemność, będzie światło świec z pobłogosławionego wosku. Jedna świeca wystarczy na cały czas trwania tej nocy piekła. Dzień 2 lutego jest znany jako święto Matki Bożej Gromnicznej lub Matki Bożej Światła.
W tym szczególnym dniu Kościół dokonuje uroczystego poświęcenia świec, co jest wyjątkowo ważnym błogosławieństwem odbywającym się tylko raz w roku. Data ta przypada 40 dni po narodzinach Jezusa i ma głębokie znaczenie. Według tradycji żydowskiej matki miały obowiązek przedstawienia swoich dzieci w świątyni 40 dni po ich narodzinach. Maryja i Józef, przestrzegając tego zwyczaju, zanieśli małego Jezusa do świątyni właśnie w tym dniu. Tam Szymon, człowiek prawy i pobożny, rozpoznał w Jezusie światłość na oświecenie narodów. Właśnie z powodu tej historii Kościół wybrał ten dzień na błogosławieństwo świec, które symbolizują Jezusa jako światłość świata. Co więc powinniśmy zrobić? To coś, co wydaje się proste, ale jest niezwykle ważne, a niestety wielu o tym zapomina. W dniu 2 lutego powinieneś uczestniczyć we mszy świętej. Ale to nie wszystko. Nie idź z pustymi rękami. Weź ze sobą świecę, najlepiej z wosku pszczelego, aby została pobłogosławiona w tym dniu. Nie zapomnij również o pudełku zapałek. To bardzo ważne, aby zarówno świeca, jak i zapałki zostały pobłogosławione razem. A jeśli nie masz świecy z wosku pszczelego, pamiętaj, Matka Boża powiedziała, że wystarczy nawet jedna mała świeca, aby oświetlić te 3 dni ciemności. Więc rozmiar ani rodzaj świecy nie ma znaczenia. Nawet mała świeczka będzie wystarczająca. Jeśli możesz, zabierz na mszę więcej niż jedną świecę razem z odpowiadającymi im zapałkami. Dzięki temu będziesz mógł później rozdać je swojej rodzinie, przyjaciołom i innym osobom, które mogą nie znać tego ważnego przesłania lub nie będą miały możliwości kupienia świecy i pójścia do kościoła, aby ją pobłogosławić. Czy teraz rozumiesz, dlaczego 2 lutego święto Matki Bożej Gromnicznej ma tak wielkie znaczenie? Tego dnia Kościół dokonuje uroczystego poświęcenia świec i zapałek, które są niezbędne w przepowiedni o 3 dniach ciemności. Świece pobłogosławione w tym dniu będą nas chronić. Dlatego uczestnictwo we mszy świętej w tym dniu jest niezwykle ważne. Nie przegap tej okazji, by przygotować się duchowo. Ale uwaga! To nie oznacza, że świece pobłogosławione w innych dniach i mszach nie mają znaczenia. Jednak dzień 2 lutego ma wyjątkowe znaczenie i niezwykłą moc dla tego błogosławieństwa. Tego dnia liturgia Kościoła skupia się w szczególny sposób na świetle Chrystusa i symbolice świec. Błogosławieństwo udzielone w tym dniu niesie ze sobą wyjątkową łaskę, bezpośrednio związaną z tajemnicą Bożego Światła, które Jezus przynosi światu. Chociaż możliwe jest błogosławienie świec w innych momentach, błogosławieństwo w dniu 2 lutego uważane jest za potężniejsze i bardziej znaczące.
To tak, jakby w tym dniu otwierało się szczególne przejście między niebem a ziemią, sprawiając, że modlitwy i błogosławieństwa stają się jeszcze bardziej skuteczne. Dlatego, choć można i należy błogosławić świece również w innych okazjach, jeśli jest to konieczne, warto dołożyć wszelkich starań, aby uczestniczyć we mszy i błogosławieństwie właśnie 2 lutego. Ten dzień daje wyjątkową okazję do otrzymania szczególnie potężnego błogosławieństwa dla Twoich świec i zapałek, przygotowując je w najlepszy możliwy sposób na trudne czasy, które mogą nadejść. Wiem, że wiele osób, słysząc to, nie uwierzy w te przepowiednie. Niektórzy mogą nawet uznać za szaleństwo myśl, że ludzkość doświadczy 3 dni ciemności. Ale zwróć uwagę. Z biegiem czasu, w obliczu tylu dziwnych wydarzeń i niepokojących znaków, które dzieją się na całym świecie, wielu zacznie otwierać oczy na tę rzeczywistość. Problem w tym, że to przebudzenie może nastąpić zbyt późno. Dlatego lepiej być przygotowanym już teraz. Nie tylko dla siebie, ale także dla swojej rodziny i przyjaciół. Zabierz na mszę w dniu 2 lutego więcej niż jedną świecę, aby została pobłogosławiona. Matka Boża w Garabandal powiedziała nam, że żyjemy już w czasach ostatecznych. Z roku na rok widzimy, jak wydarzenia przyspieszają, a świat pogrąża się w coraz większym chaosie. Żyjemy w trudnych czasach, dlatego musimy być gotowi. My, chrześcijanie i wierni uczniowie Słowa naszego Ojca, wiemy, że w obliczu takich informacji powinniśmy zaufać Bogu, zachować ostrożność i być zawsze przygotowani. To przygotowanie ma 4 ważne aspekty, o których nie możemy zapomnieć. Pierwsze przygotowanie to przygotowanie duchowe. Zawsze żyj zgodnie z nauką Bożą. To oznacza podążać za tym, czego nauczał nas Jezus, czynić dobro i każdego dnia starać się być bliżej Boga. Drugie przygotowanie to spowiedź. Regularnie przystępuj do spowiedzi, korzystaj z sakramentów, a przede wszystkim przyjmuj komunię świętą. Spowiedź oczyszcza naszą duszę i czyni nas silniejszymi wobec problemów, które mogą nadejść. Trzecie przygotowanie to życie modlitewne. Staraj się modlić każdego dnia. Może to być różaniec, czytanie Biblii, adoracja Najświętszego Sakramentu lub inne modlitwy, które wzmacniają Twoją wiarę. Czwarte i ostatnie przygotowanie dotyczy Twojego domu. Nie zapominaj o przygotowaniu swojego domu. Twoje mieszkanie powinno mieć duchowy wymiar, nie tylko ze względu na 3 dni ciemności, ale już teraz. W Twoim domu powinny znajdować się rzeczy, o które prosi Matka Boża.
Matka Boża nas uczy. Ważne jest, aby w Twoim domu znajdował się krzyż, obraz Matki Bożej, woda święcona, sól pobłogosławiona, wizerunki świętego Michał Archanioł, świętego Józef oraz anioł stróża. Dodatkowo Matka Boża wielokrotnie mówiła o znaczeniu świecy pobłogosławionej, ponieważ w czasie tych 3 dni, jak powiedziała do Marie Julie, żadne światło nie będzie świecić, z wyjątkiem świec, które zostały pobłogosławione. Powinieneś być zawsze gotowy. Nawet jeśli nie wierzysz w proroctwa ani boskie ostrzeżenia, powinieneś być przygotowany. Ale patrząc na to, co dzieje się w Polsce, w Kościele i na świecie, łatwo dostrzec, że żyjemy w trudnych i niebezpiecznych czasach. My, chrześcijanie, wiemy, że używanie pobłogosławionej świecy nie jest przesądem. To tylko sposób na życie w Bożej łasce, korzystając z tego, czego nauczyło nas niebo. Te przygotowania są niezwykle ważne, abyśmy mogli stawić czoła trudnościom, jakie mogą nadejść, w tym 3 dniom ciemności. Jeśli wypełnimy te 4 rzeczy, nasza wiara stanie się silniejsza, będziemy bliżej Boga i łatwiej poradzimy sobie z wyzwaniami duchowymi. Módlmy się razem. Najświętsza Matko, chroń nas w tych trudnych czasach. Strzeż nas pod swoim świętym płaszczem i umacniaj naszą wiarę. Panie Jezu, oświeć nasze drogi i daj nam odwagę, by stawić czoła nadchodzącym wyzwaniom. Ojcze Niebieski, błogosław nasze rodziny i zachowaj nas w swojej miłości. Amen. Pamiętaj, że wiara przenosi góry. Nawet w najciemniejszych momentach światło Boga świeci w naszych sercach. Nieważne, co się wydarzy, zaufaj Bożej opiece i utrzymuj swoją wiarę żywą. Jeśli ten film poruszył Twoje serce, podziel się nim z tymi, których kochasz. Pomóż szerzyć to ważne przesłanie. W komentarzach zostaw słowo wiary lub krótką modlitwę. Twoja wiadomość może zainspirować i wzmocnić kogoś, kto tego potrzebuje. Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę. Niech pokój będzie z Wami, a światło Chrystusa zawsze świeci w Waszych domach.